Dzień dobry, kochani. Czy ja wróciłam właśnie z wakacji? A no nie, słuchajcie, wysmarowałam się samoopalaczem, chociaż wydaje mi się, że tego tak nie widać, ale w rzeczywistości mam taką buzię y, ciemną, że masakra. Słuchajcie, tak y, przez ostatnie dni w końcu wyszło słońce, ubra, zaczęłam ubierać krótkie ciuchy i mówię, Boże, ja mam nie dość, że takie nogi pobijane, to jeszcze jestem taka blada, mówię, wleciał samoopalacz. No i tak zaryzykowałam, było napisane, że do buzi też, więc buzię też wysmarowałam. Słuchajcie, ja mam taki widok śmieszny, bo mam z tyłu starą, e, stare kąpielisko i zamierzam je umyć w stawie i dać je e, gąskom. Więc pierwsze co to jadę zawieźć e, właśnie zwierzętom tutaj mm, tą, mm, no, tą, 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 no to nie jest piaskownica, basenik, a potem lecimy na zakupy. Generalnie ja chyba z cztery czy pięć dni nie brałam w ogóle aparatu do ręki. Musiałam sobie troszeczkę odpocząć, takie przerwy są też dobre. Jako że mam troszeczkę nagranych vlogów w tył, więc czy tam do przodu, jakby to tak nazwać, no to mogłam sobie śmiało ten aparat odłożyć. Materiałów mam, żebyście mieli co oglądać, co praktycznie taki drugi dzień, więc luzik. Ale słuchajcie, ja wczoraj, ja w ogóle myślałam, że nic z tego nie będzie, ale mi siedziała kwoka. Wy chyba to widzieliście, bo były przebitki. Ale to było tak, że one kury ją zganiały, ona sobie trochę posiedziała, posiedziała inna. Ale wczoraj przychodzę obok kurnika i słyszę pi, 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 pi. Patrzę, a tam takie małe takiego. Podskakują sobie. Mam, e, brałam tą i mam brudną rękę. Tutaj mnie królik podrapał. I takie maluszki sobie podskakują. Ja mówię, ja nie mogę, co to ma być? I wiecie, że one wspólnie wysiedziały te jajka? No ja jestem w szoku. I będę musiała porobić zdjęcia kurek, które chciałabym po prostu, żeby poszły w świat, no bo nie mogę sobie tyle zostawić. Chociaż one są małe, dużo miejsca nie zajmują, ale jest taka armia, słuchajcie, biegających kuraków, że ja się muszę tego pozbyć. Muszę się tego pozbyć, także e, powoli, powoli będę brała i sprzedawała. Słuchajcie, dostała dosłownie bezcen dziesięć dwadzieścia złotych, żeby to po prostu poszło, bo normalnie, gdyby to były czysto rasowe, no to mogłam je sprzedawać, słuchajcie, nawet po stówce. A że moje kurki się pomieszały, mi to absolutnie nie przeszkadza, bo bardzo fajne, ciekawe miksy wyszły. No ale wiecie, yy, no jak ludzie już trzymają kury, to raczej by chcieli takie po prostu, wiecie, yy, prawdziwo rasowe, czysto rasowe. No moje takie nie są, przynajmniej nie te, z których to wyszło. Ale dobra, słuchajcie, zbieram się, bo pracy jest dużo. Dzisiaj mamy w ogóle sobotę, jest godzina, jakoś po ósmej jest, więc nie ma tak źle, więc zabieram się. Biorę, bierę klucz i jedziemy. Chciałam powiedzieć, że stoję na czerwonym, ale wyobraźcie sobie, że w chwili brania aparatu i stawiania go zapaliło mi się zielone. Ale chciałam wam coś opowiedzieć, dlatego że Znaleźliśmy pana, który wykończy nam łazienkę, więc i za super cenę, plus poleca go bardzo, bardzo dużo osób z naszej wioski. Ja, i to bardzo bliskich dla mnie, bo po, powie sama mama, moja mama powiedziała, że on bardzo dużo robi, bardzo dobrze robi. Moja teściowa powiedziała, czy też druga mama właśnie, o tym, że on bardzo dużo, bardzo dobrze robi, szybko, w terminie i po prostu jak mi powiedział cenę, bo ja myślałam, że jeżeli on tak dobrze robi, no to znaczy, że będzie też... Odjechaliście. Ale to nieważne, że cena będzie adekwatna do tego, jak on robi, no nie? Ale okazuje się, że podał nam taką rewelacyjną cenę, że ja mu od razu powiedziałam, że zostaje u nas, zostaje u nas i będzie robił. Jedyne co, to to, że on będzie mógł wejść dopiero w listopadzie w tą łazienkę. A jak wiecie, ja sobie postawiłam taki challenge, że my się wprowadzamy w grudniu na święta, urządzając Wigilię u siebie w domu. Ale zobaczymy, no wiadomo, no mamy tyle rzeczy do zrobienia, tam my nawet ocieplenia nie mamy. Więc jakby, wiecie, to będzie niesamowita sprawa, żeby zdążyć do grudnia z tym wszystkim. Ale wiecie, no marzenia można mieć, tak? Można mieć, za marzenia nie karają, no właśnie. I słuchajcie, wczoraj pojechaliśmy sobie rozejrzeć się za meblami e, powoli, żeby zobaczyć, no bo wszystkiego naraz też nie kupimy, no bo no, no wiadomo, to są koszta, tak? Więc trzeba wszystko po kolei kupować. I kupiliśmy pierwszą rzecz do naszego yy, domu i były to krzesła. Okej, i ja e, mówię tak, pojedziemy sobie zobaczyć. Ja też chciałam zobaczyć za kuchnią i słuchajcie, ja zobaczyłam kuchnię, a raczej połączenie dwóch albo trzech różnych kuchni. W Agata Meble jest fajne to, że możecie jakby sobie dobierać e, fronty, niezależnie od tego, że możecie połączyć dwie, trzy kuchnie. I ja tak chcę zrobić, bo mi się podobały fronty z jednej kuchni, z drugiej kuchni i z trzeciej kuchni. Słuchajcie, jakby ja się zakochałam w wyspie, bo mamy już zrobione podłączenie pod wyspę i ja mówię, nie, no to po prostu to jest to. Ja, ja mówię, ja chcę to mieć u siebie. Ja normalnie powiem wam, że jeszcze nie wiem jak cenowo, nie? Bo to też nie jest nasz dom docelowy, więc ja tutaj nie będę sobie robiła kuchni za trzydzieści tysięcy, bo po prostu no żal mi pieniędzy, bo w przeciągu, to jest taki dom na powiedzmy dziesięć lat. To jest dom na dziesięć lat, ponieważ w ciągu pięciu lat Myślę, że odkujemy się po zrobieniu tego i będziemy w stanie przez następne pięć lat odkładać na to, żeby zacząć budować nowy dom. Wiecie, o co chodzi? W sensie taki mniejszy, bo ten by poszedł pod wynajem, a tam już taki właściwy, no bo my byśmy chcieli tak maksymalnie sto metrów kwadratowych, nie? Więc wydaje mi się, że byłoby idealnie. Dlatego ja nie chcę teraz ładować nie wiadomo jakich dużych pieniędzy, wiecie, ładować się w koszta bez sensu, nie? Bo gdyby to był dom, w którym ja wiem, że spędzę resztę życia, no to ja bym sobie na przykład tutaj zrobiła już taką kuchnię na wypasie. Ale ja też nie chcę przez następne dziesięć lat się męczyć w kuchni, która mi się w ogóle nie podoba. Dlatego znaleźliśmy taki złoty środek. Ja jestem osobiście zakochana w tej kuchni i mam nadzieję, że, że kolorystycznie to, co, to, co sobie wymyśliłam, nie, nie będzie to złym strzałem. Może tak. Ja... Dobra, jak widać, ja już po zakupach, ale słuchajcie, jak zwykle po prostu wszystko musi się skomplikować, żeby nie było takiego tygodnia, żeby po prostu coś się nie skomplikowało, to po prostu było niesamowicie. Słuchajcie, yy... teraz czeka nas długi weekend, nie? Czyli na w ogóle w gastronomii taki czas to jest w ogóle czas mega, mega zapierdzielu i tego, że po prostu, wiecie, potrzebuję więcej osób do pracy. I tak, Sandra wyjechała, e, moja sąsiadka, która opiekuje się Marysią, e, wyjeżdża w tym samym czasie, więc ktoś, Łukasz będzie musiał siedzieć z Marysią, więc nie mam już dwóch osób do pracy. E, Ciocia, która ewentualnie mogłaby się zająć moją córką, tak samo wyjeżdża w tym samym tygodniu. I ja tak naprawdę nie mam w ogóle ludzi do pracy. Ja nie, ja nie wiem, po prostu mi w tym momencie chce się aż płakać, bo ja nie wiem, co ja mam zrobić. Też wszyscy po prostu w jednym czasie robią, ta, na dwa miesiące wszyscy stwierdzili, że sobie zrobią w tym tygodniu urlop. Tragedia. Po prostu jestem przygnębiona teraz. I to bardzo. A, no i siostra Łukasza też powiedziała, że już do końca sezonu nie będzie pracowała, więc tak. O. Tyle jeśli chodzi o chętnych do pracy. Co tu się dzieje, moje dziewczynki?
No idź je wrzuć, sam jestem ciekaw.
Co takiego? No dawajcie, wskakujcie.
Za wysoko dla nich, idź.
A co za wysoko?
No jak tam wejdą?
Szybko. Przecież ona jest duża, zobacz jak ona jest duża.
No dobra, jeszcze krzyknę.
No ładnie czysta, ona zaraz będzie cała brudna. <laughs> Chociaż może nie, bo tutaj tak błota nie ma jeszcze, nie?
Nie ma błota, no. Za tydzień będzie.
Kaczki wam by się przydało, bo jesteście takie brudasy.
A tam rzuć jest.
Takie brudasy jesteście. Wiesz co, nie wiem, czy tutaj im za jakieś tego kawałka płyty byśmy nie dali.
Nie no, może być stopień jakiś, no i ścinawkę.
Ale mi chodzi o kawałek płyty, żeby cień miały.
To parasolkę jedną wezmę.
Parasolka trochę mało. No żadna nie wskoczy. Jak wskoczą, to wam nagram. Stałam tu z dobre pięć minut, słuchajcie. <laughs> Zaraz reszta też skapuje, że to się w tym pluśka. Tak? Umyją się w końcu. Tak? Później wam coś ogarnę większego. <laughs> Dzień dobry, kochani, mamy siódmą rano, a ja zamierzam iść zaraz na grzyby. Mam piękny outfit, słuchajcie, siedem koła, e, mała torebeczka, żeby zmieścić kluczek, aparat i telefon. Do tego, e, wiadomo, czewiczki, e, wysokie skarpety. Nikt nie chce kleszczy. I co, moi drodzy, ja e, wypuszczam sobie moje zwierzętusia. Przywiozłam go do domu. Przywiozłam go do domu, tu, e, bo państwo mówili, że się czepia. Zobaczcie. Widzicie? Patrzcie. Jesteś takie małe gówno, a się czepiasz. Co ja mam z tobą zrobić? Co ja mam z tobą zrobić? Co? Co z tobą zrobić? Troszkę spoj- nie spoilerowałam wam, bo ostatnio miałam chwilę przerwy, ale ja byłam już na grzybach w piątek i nazbierałam całe wiadro. Tyle, że grzyby są strasznie, strasznie robaczywe, więc trzeba po prostu, wiecie, nazbierać ich trochę więcej, żeby coś wybrać. Ja dzisiaj mam ze sobą dwa wiadra, dlatego że ostatnio wzięłam jedno i żałowałam. Nie wiem, czy znajdę dzisiaj więcej grzybów, czy nie. Czy w ogóle będą, bo może to był jednorazowy rzut, ale stwierdziłam, że dlaczego by nie? I będzie vlog grzybowy. Tak. Jedziemy, kochani, jedziemy. Słuchajcie, ja podjeżdżam, patrzę, a tu już tyle samochodów wszędzie. Matko, oni mi wszystko przecież wyzbierają. No, mam nadzieję, że nikt nie zna mojej miejscówki, ale tam już widziałam ostatnio, że były poobcinane ogonki tych grzybów, więc tam chyba już ktoś chodzi. Hmm. A tu coś rosło, widzę. Poobcinane są korzenie, zobaczcie.
Widać, że ktoś już tutaj prawdziwka znalazł, proszę Państwa. No, tu widać? Coś? Nie. Tak, prawdziwka. Zobaczcie, jaki korzeń miał. O, aha, a tu jest ten prawdziwek. W sensie yy, pewnie robaczywy, dlatego ktoś go tu porzucił. Także idziemy, moi Państwo, na moją miejscówkę. Zabieram Was w podróż życia. Żartuję, może nie w podróż, ale Piotruś zawsze narzeka, że ojeju, za mało pokazuje, także teraz masz okazję popatrzeć sobie na przepiękne widoki.
Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. W poniedziałek mamy jakieś, nie wiem, jedenastego sierpnia, jakoś tak. Idę właśnie wypuścić swoje zwierzęta, a tu obok mam e, ten, jak to się nazywa, transporter, bo Rubinka jedzie na e, przycinanie zębów, więc kochani, trzymajcie kciuki, aby wszystko poszło dobrze. Słuchajcie, ja wczoraj poszłam na grzyby, wzięłam ze sobą aparat, mówię, nagram wam fajne klipy, słuchajcie, pamięć w aparacie mi się skończyła. I ja kompletnie nie wiem jak, nie wiedziałam aż do jakichś dziesięciu minut wcześniej, jak się kasuje filmy z aparatu. Okazuje się, że tu z tyłu jest przycisk kasuj, jakby puh. Ja myślałam, że po prostu po ekranie się śmiga, nie? Nie. Jest przycisk do kasowania filmu, więc usunęłam trochę filmów. I słuchajcie, mogę dalej nagrywać, tak. E, a gdybym była taka mądra i bym to w lesie zrobiła, to już byście mieli fajne nagrania właśnie też i z lasu. No ale cóż, bywa, yy, bywa i tak. Dobra kochani, ja szybko ogarniam zwierzęta, bo mamy dość dużo pracy. E, wczoraj był okropny dzień, okropny. Byliśmy o jedną osobę mniej, słuchajcie. Nie udało mi się nikogo załatwić. Wszyscy tego dnia po prostu, wszyscy tego dnia po prostu, słuchajcie, nie mogli. E, co sprawiło, że byliśmy e, sami i co? Jakoś daliśmy radę, wiadomo, ale no musieliśmy pracować za większą ilość osób, wiecie o co chodzi, nie? Że no trzy osoby musiały przerobić pracę dla czterech osób. No co się dzieje? Także wiecie, no rozsypuję teraz jedzenie wszystkim. Muszę jechać zrobić wydruczek do księgowej, e, do weterynarza, na zakupy, więc lista jest długa. Czasu mało, także kochani, nie rozgaduję się, tylko robię. Zobaczcie na przyrost zęba Rubinki po prostu. Ile ona była miesiąc temu na przycinaniu. Ja wiem, że ty nie lubisz tak jak cię noszę, co? Nie lubisz. Słuchajcie, wystaje jej ten ząbek, także idziemy. Idziemy skrócić ząbka, tak? Będzie ci się już wygodnie jadło, tak, misiu? No. Jeju. Mój pluszaczek piękny. No.
Dobra, słuchajcie, kochani, jest już dziesiąta. Ja już mam wszystkie rzeczy praktycznie ogarnięte, ale zapomniałam o jednej ważnej rzeczy. Wczoraj umówiłam się z takim panem. Ten pan jest specyficzny, bo generalnie całe życie jest bezdomny. Z tego, co się dowiedziałam, to on w zasadzie wychował się w domu dziecka, potem nikt się nim nie interesował i całe życie po prostu tuła się, wiecie, po naszej gminie. Całe życie jest bezdomny. Ma jakąś tam taką szopkę, w której mieszka, ma pieska i ostatnio okociła mu się kotka, którą też przygarnął. No, człowiek ma po prostu bardzo dobre serce. Ja zawsze staram się go gdzieś tam, słuchajcie, jakimś groszem e, wesprzeć i wczoraj mnie zaczepił właśnie, żebym coś, czy bym mogła kupić coś dla e, jego kotów, bo po prostu ta, młoda, ta matka tak wykarmiła te koty i ona taka chuda i w ogóle. No i zawsze ja jemu pieskowi, słuchajcie, kupuję paszteciki, bo jego pies w ogóle je tylko paszteciki, słuchajcie, takie, nie chce nic innego. I nakupiłam e, karmy dla, takie duże boksy, trzy wzięłam, tam są dwadzieścia cztery saszetki, także e, nakupiłam tego, bo on powiedział, że jak ostatnio kupiłam suchą, to one tak nie bardzo chciały jeść i że jakbym mogła, to żeby mokrą. Tylko że ja zapomniałam o tym, że ja się umówiłam na ósmą trzydzieści i umówiłam się w konkretnym miejscu, ale wiecie co? Ja z tego wszystkiego planowania całego dnia wypadło mi to zupełnie z głowy. Jest mi trochę głupio, bo się jednak umówiłam. Ale mam nadzieję, <laughs> mam cichą nadzieję, że on tam jeszcze będzie w tej, przy tej swojej szopce, bo nie chciałabym zostawiać tak, wiecie, luzem, żeby nie było, że ktoś sobie to po prostu zgarnie. Więc jadę z cichą nadzieją, że on tam po prostu jeszcze jest.
Już widziałam małego kiciusia. Jeju, jakie dzidziusie malutkie. Boże, kici, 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 kici.
Tam jest jeden kiciuś, kiciusia. Ja bym musiała, słuchajcie, zagadać, żeby wysterylizować jakoś. Kiciuś! Hej! Kici, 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 kici. Nie bój się, słoneczko. Hej! Kici, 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 kici. Dobra, nakarmimy je, dobra? Słuchajcie, pana nie ma, ale dałam kiciusiom jeść. Tylko pytanie, czy one będą, czy się nie wystraszą. Jedzą maluśki. Jedzą dzidzie. Będziecie widzieć, nie wiem, czy widzicie, bo tak słońce świeci na ekran. Widzę trzy, trzy, a w sumie jest razem z matką aż pięć. Także najlepiej by było je połapać i komuś oddać, nie? Żeby miały jakąś szansę, jeśli wśród nich jest jakaś samica, ale to jest ciężka sprawa. Małe, chude szczurki. Dobra, słuchajcie, mały uczynek już zrobiony.
Mała droga do tego, żeby być zawsze lepszym i lepszym człowiekiem. <laughs> No, ale no głupio mi, że nie, nie wyrobiłam się w czasie, bo może czekał na mnie, a ja wiecie co, grzebałam się w swoich sprawach i tak człowiek zapomniał. No, no ale jakbym go gdzieś widziała, zajedę na stację benzynową, bo on często tam przebywa i w razie co mu powiem, gdzie zostawiłam dokładnie tę karmę, bo ją trochę tak wepchałam. No raczej zauważy, nie, jak będzie wchodził, ale wolałabym, żeby gdzieś tam miał na uwadze, że ja tą karmę mu tam zostawiłam, nie? No, myślę, że na jakieś dwa tygodnie mu starczy, bo tam cała masa tych saszetek jest, więc spoko. A teraz lecę do pracy, niestety.
Cześć, to ja Agnieszka. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze oraz zasubskrybować kanał po więcej. Do zobaczenia!